Dziś przeniesiemy się w mroczne zakątki jednego z najbardziej złowrogich przestępców XX wieku, Eda Geina, bijący popularności serial na Netflixie pod tytułem Potwór, historia Eda Geina. Być może już oglądałeś, być może nie. Jest opowieścią o mężczyźnie, który naprawdę kiedyś istniał. Jego czyny inspirowały do powstania takich postaci jak Norman Bates z filmu Psychoza, czy Milczenie owiec, Buffalo Bill, teksańska masakra piłą mechaniczną. Więc był inspiracją do powstania wielu konkretnych historii psychopatycznych morderców. Ale kim był naprawdę Ed Gein, słynny potwór z Netflixa? Jakie mechanizmy psychologiczne i schematy go napędzały? W tym odcinku spojrzymy na postać i umysł Eda Geina z punktu widzenia psychologii, psychoterapii poznawczo-behawioralnej i terapii schematów, z szacunkiem do faktów, ale i z refleksją terapeutyczną. Zapraszam na odcinek. Zbierzmy pewne biograficzne fakty na temat pana Eda Geina, żeby lepiej zrozumieć jego psychikę. Edward Theodore Ed Gein, urodzony 20 sierpnia 1906 roku w Wisconsin w Stanach Zjednoczonych. Pochodzi z konserwatywnego domu, tak zwanego środowiska farmowego, z silnym wpływem na jego rozwój ze strony matki, dość mocno izolowany społecznie przez całe życie. W 1957 roku policja odkryła wiele makabrycznych przedmiotów w jego domu. Maski ze skór ludzkich, meble wykonane ze skóry ludzi, ciuchy ze skór ludzkich, meble z kości, elementy ludzkich ciał. Formalnie tak naprawdę był oskarżony tylko o dwa morderstwa, Bernice Worden i Mary Hogan. Choć jego działania tak naprawdę obejmowały wiele ekshumacji i profanackich ludzkich ciał, grobów, ludzkich zwłok, cmentarzy. Ed Gein w 1957 roku, kiedy został aresztowany, został zbadany psychiatrycznie i uznany za niepoczytalnego. W dokumentach były przedstawione główne diagnozy, takie jak schizofrenia paranoidalna, stwierdzono objawy psychotyczne, takie jak słyszenie głosu swojej matki oraz różnego rodzaju urojenia, które motywowały go do popełniania tych zbrodni, na przykład chęć przywrócenia matki do życia poprzez noszenie na sobie skóry kobiet. W 1957 roku Ed został uznany formalnie niepoczytalnym do tego, żeby uczestniczyć nawet w swoim procesie sądowym. Z powodu wspomnianej choroby psychicznej został od razu umieszczony w szpitalu psychiatrycznym dla przestępców w Waupun w stanie Wisconsin. No i tam spędził większość swojego życia aż do śmierci. W 1968 roku odbył się ponowny proces w sprawie Eda, podczas którego potwierdzono jego winę za zabójstwo wspomnianej przedtem Bernice Worden, ale wciąż potwierdzono i uznano go za niepoczytalnego. No i w związku z tym pozostał w zakładach psychiatrycznych aż do swojej śmierci w 1984 roku. Więc podsumowując, jego główną diagnozą psychiatryczną była schizofrenia paranoidalna, która motywowała go do tych wszystkich zachowań i morderstw. Natomiast pomijając jego diagnozę psychiatryczną, spróbujemy przyjrzeć się jego psychice z punktu widzenia właśnie wspomnianej psychologii czy psychoterapii. Jakie mógł mieć Ed schematy, przekonania, które mogły napędzać lub wynikać z wspomnianej schizofrenii lub napędzać jego urojenia, co mogło się kryć w jego umyśle. Ale porozmawiajmy o kilku jeszcze jednak faktach takich biograficznych, które mogą nam pomóc lepiej zrozumieć jego psychikę.
na temat Eda i jego rodziny. Ojciec Eda, George Gein, był alkoholikiem. Matka Augusta była silnie religijną i autorytatywną osobą, prezentująca bardzo silne i skostniałe przekonania moralne na temat życia, na temat moralności, na temat religijności, izolująca swoje dzieci od świata, stanowczo potępiająca seksualność człowieka. Po śmierci ojca i brata Ed pozostał niemal sam ze swoją matką. W 1945 roku zmarła również jego matka Augusta. No i to zdarzenie, śmierć tej matki, miało głęboki wpływ na dalsze kształtowanie się psychiki Eda. Izolacja społeczna, brak jakichkolwiek relacji emocjonalnych z innymi ludźmi, silna internalizacja, czyli uwewnętrznienie postaw religijno-moralnych u Eda i internalizacja surowych przekonań jego matki, uznanych jako jego norma. No i spróbujmy teraz spojrzeć psychologicznie na umysł Eda, co mogło się dziać w jego głowie z psychologicznego punktu widzenia. Chciałbym podkreślić, że nie jest to żadna oficjalna diagnoza, tak jak w przypadku schizofrenii wystawiona przez biegłych psychiatrów. Jest to moja hipoteza kliniczna na podstawie tego, co robił Ed i mówił i tego, co wiemy na temat jego życia. Więc przedstawione tutaj za chwilę hipotezy nie służą stawianiu oficjalnych diagnoz klinicznych czy diagnostycznych, które robimy w gabinetach psychoterapeutycznych. Służą ogólnorozumianej psychoedukacji i inspiracji do tego, by lepiej zrozumieć umysł człowieka takiego jak Eda Geina. Zacznijmy od takiej perspektywy poznawczo-behawioralnej, co mogło się kryć w tak zwanych przekonaniach rdzennych, czyli tych najbardziej kluczowych, które ma człowiek, które mogły napędzać jego różne urojenia czy postawy związane z tym, co robił. Postawa Geina sugeruje, że mógł mieć w sobie głęboko zakorzenione przekonania przekazane przez swoją matkę, takie jak: wszystkie kobiety są grzeszne, żadna kobieta nie jest warta, wystarczająco czysta. Wszystkie kobiety są skażone w jakiś sposób, niemoralne. Więc występuje tutaj takie podejrzenie moralnej zgnilizny u kobiet, która jest oczywiście internalizacją jego matczynych wartości. I takie przekonanie, że jedynie jego matka, czy w ogóle jakakolwiek, czyjakolwiek matka, lub właściwie jej idea, czyli fantazja na temat tej matki, zasługuje na prawdziwą adorację i uznanie ją za czystą. Jakie Ed miał zachowania kompensacyjne? Czyli takie, którymi kompensował sobie jakieś swoje właśnie przekonania, czy jakieś braki, czy niezaspokojone potrzeby. Przede wszystkim ekshumacja, magazynował części ciał kobiet i próbował w ten sposób utrzymać kontakt z kobietami podobnymi do matki. Na przykład szyjąc ubrania z ich skór, robiąc meble z kości i tak dalej. Więc może być to pewnego rodzaju kompensacja jego lęku przed stratą, stratą matki. Tworzenie tych kostiumów ze skór innych kobiet i noszenie ich może być kolejną próbą złączenia się z matką, z którą był uwikłany emocjonalnie przez całe życie. Przejmuje cechy tych kobiet podobnych do jego matki, ponieważ od zawsze miał rozmytą granicę między tym, kim on jest, bycia sobą, a bycia z nią, czyli z matką. Jak Ed unikał przeżywania swoich emocji i je tłumił? Zamiast przeżywać swój żal i gniew do matki za to, że miała nierealistyczne oczekiwania wobec niego i była wobec niego surowa i uwikłała go wobec siebie emocjonalnie, swój smutek związany z tym, że nigdy nie przeżył swojego życia tak naprawdę jako dziecko i dorosły. Zamiast przeżywać te wszystkie emocje, dopuścić i zrozumieć je, że to jest adekwatne w tym przypadku to wszystko przeżywać, zaczął działać w oparciu o ekstremalne wyrażanie swoich emocji i potrzeb, tłumić właściwie je, poprzez na przykład gromadzenie tych wspomnianych ciał, skór, czy Odprawiając różnego rodzaju rytuały z tym związane. Próbując na nowo się połączyć z tą matką w symboliczny sposób, nie mogąc się tak naprawdę nigdy pogodzić z jej odejściem. W jaki sposób Ed utrwalał swoje lęki i obsesje? Ed mógł utrwalić swoje obsesyjne zachowania jako taki jego bezpieczny sposób na radzenie sobie właśnie z tym lękiem przed utratą matki, czy przed tym, że w jakiś sposób się od niej oddala, czy po jego śmierci, czy przed jej śmiercią. Z perspektywy terapii schematów, patrząc głębiej na schematy, które mógł mieć Ed, przede wszystkim Ed wydaje się mieć tak zwany schemat opuszczenia i niestabilności więzi, więc śmierć jego matki mogła uruchomić, bardzo silnie go striggerować do tego, że poczuł się odrzucony, opuszczony, dlatego, że matka go od zawsze odizolowała od innych ludzi, dlatego Ed nigdy nie nauczył się tworzyć bliskich relacji emocjonalnych z kimś innym niż z matką. Więc matka dawała mu poczucie jakby wyjątkowości, że jest jedyną osobą, która może być blisko niego, a jednocześnie była dla niego zdystansowana, konserwatywna i surowa. Więc tak naprawdę Ed nigdy nie miał poczucia pełnego bezpieczeństwa i stabilnych relacji z kimkolwiek, więc w przypadku śmierci jego matki mógł poczuć się podwójnie zagrożony, bo nie dość, że utracił jedyną osobę, która go na swój sposób kochała i była blisko niego, no to jeszcze tak naprawdę nie miał nikogo innego poza nią. No i w związku tym Ed zaczął silnie pragnąć utrzymać matkę przy sobie. Jak? No to już wiemy. Kolejny schemat widoczny u Geina to jest schemat wadliwości i uwikłania emocjonalnego z matką. Matka była surowa, wymagająca i krytyczna, co nie trzeba być psychologiem, żeby wiedzieć, że wpływa na niskie poczucie wartości u dziecka potem i rozwinięcie się schematu wadliwości, czyli przekonania, że jest się w jakiś sposób wybrakowanym i gorszym. Więc mogło to doprowadzić do niego do silnie rozwiniętej wewnętrznej krytyki, niskiej samooceny i wewnętrznego tyrana, którego surowo oceniał, co z kolei mogło rozwinąć kolejny schemat w postaci schematu nadmiernych wymagań wobec samego siebie. Tożsamość Eda była zdominowana przez ideę jego matki, to kim ona była, co z kolei sprawiło, że Ed uwikłał się emocjonalnie w tożsamość jego matki, nie dając sobie szansy nigdy na rozwinięcie swojej własnej tożsamości i dowiedzenie się, kim on tak naprawdę jest bez niej. Dlatego rozwinął ten schemat uwikłania emocjonalnego, właściwie jego matka rozwinęła w nim to. Więc na pytanie, kim jestem bez matki, prawdopodobnie odpowiedziałby nikim. Na podstawie tych wspomnianych schematów Ed mógł zacząć, żeby sobie z tym lepiej radzić, zaczął wchodzić w tak zwane tryby różne, o których wspominałem już w niejednych odcinkach. Więc uwewnętrzniony tryb surowego i wymagającego rodzica, którym jest jego matka, zaczął gnębić jego wrażliwe, samotne dziecko, czyli to w sobie dziecko, które ma niezaspokojone potrzeby i w dorosłości. I żeby sobie poradzić z tym smutkiem, z tym cierpieniem i z tym bólem, który Ed zaczął odczuwać w przypadku utraty matki lub niezaspokojonych jakichś potrzeb związanych z matką, zaczął sobie to kompensować poprzez różnego rodzaju zachowania. Za jej życia mógł na przykład wchodzić w tryb na przykład uległego poddanego, czyli bycia posłusznym wobec matki, żeby ona była zadowolona, żeby mógł dostać choć odrobinę uwagi i adoracji z jej strony. No po jej śmierci zaczął sobie radzić w inny sposób, poprzez na przykład karanie zewnętrznego świata za różnego rodzaju nieczystości i niemoralne zachowania, czy chcąc się właśnie połączyć z tą matką poprzez ten symbol, poprzez zbrodnie, które napędzały Lub odwrotnie, urojenia o charakterze i halucynacje o charakterze psychotycznym. Lub podkreślam odwrotnie, bo to w obie strony również może działać. Więc jak podsumować stan psychiczny, zaburzenia i diagnozę Eda? Diagnoza psychiatryczna jest jasna, schizofrenia. Ed został uznany za niepoczytalnego. Była w wzmiankach w dokumentach o halucynacjach, słyszeniu głosu matki, więc została postawiona diagnoza schizofrenii paranoidalnej. Oprócz tego z psychologicznego punktu widzenia Ed był skrajnie wycofany społecznie. Miał trudności z nawiązywaniem relacji z innymi ludźmi. Zamiast kontaktu z ludźmi wybierał wchodzenie w swój świat wewnętrznych fantazji. Są źródła, które opisują, że niektórzy kliniciści opisywali go jako osobę o cechach schizoidalnych. Oprócz tego Ed wykazuje się silną zależnością wobec jego matki przede wszystkim i niedojrzałością emocjonalną. Był bardzo zależny wobec swojej matki, zależny od jej woli, podporządkowany jej i jej przekonaniom na temat życia innych osób. Po jej śmierci jego osobowość jakby wydawało się legła w gruzach, nie miała żadnych fundamentów do istnienia. Ed wykazywał rysy obsesyjno-kompulsyjne, prowadził rytuały związane z grobami i ciałami, miał sztywne, powtarzalne zachowania, na przykład konstruowanie przedmiotów ze skóry, maski, meble. Niektóre źródła podają, że u podstaw jego zachowań również leżały kompulsywne zachowania redukujące jego lęk. W odróżnieniu od typowych seryjnych morderców, Gein nie był opisywany jako sadysta, przemocowiec czy jakiś agresor. Nawet w zakładzie psychiatrycznym, w którym się znalazł, był odbierany jako osoba bardzo spokojna i posłuszna. I to jakby sugeruje nam, że jego przestępstwa były bardziej motywowane jego kompulsjami i urojeniami o charakterze właśnie schizofrenicznym, a nie jakimś impulsem do dominacji nad kobietami czy chęcią stosowania wobec nich przemocy. Jakie są wnioski i refleksje terapeutyczne? W pracy psychoterapeutycznej z takim Edem Geinem, oprócz oczywiście przede wszystkim włączenia leczenia psychiatrycznego w postaci neuroleptyków do leczenia schizofrenii, kluczowe na głębszym poziomie, kiedy Ed by się ustabilizował pod względem urojeń i halucynacji, byłoby przepracowanie tych schematów matczynych, praca nad granicami między nim a jego matką, separacją właściwie od niej, stworzeniem tożsamości Eda niezależnego od obrazu jego matki. Praca polegałaby na rekonstrukcji jego irracjonalnych myśli czy przekonań, które definiowały tego, kim na przykład są kobiety i on w tym świecie. Praca nad moralnymi przekonaniami, które były bardzo sztywne i nieprawdziwe i surowe też. Praca na temat przekonaniami na temat winy, czystości, seksualności, by je uelastycznić, bo były bardzo sztywne, bo były przekazane przez matkę. Przede wszystkim praca z traumą i stratą. Terapia skoncentrowana na traumę po odejściu matki. Terapia z punktu behawioralnego na pewno by też polegała na kontrolowaniu swoich impulsów. Czyli w przypadku OCD, tych rytuałów i tych kompulsji związanych z ekshumacjami, byłaby to nauka radzenia sobie z tymi zachowaniami ekstremalnymi w sposób przystosowawczy, zdrowy, bez tych działań, których on wykonywał ekstremalnych. Podsumowując, Ed Gein to przerażająca historia na temat ekstremów różnych psychicznych, ale ja jako psycholog i psychoterapeuta patrzę na niego nie tylko jako na potwora, ale jako bardzo interesujący, a jednocześnie wiadomo przerażający, uwikłany umysł mrokiem, który być może mógłby ulec leczeniu, gdyby został wykryty na wczesnym etapie. Rozpatrując takie przypadki, takie jak umysł właśnie Eda Geina, uczymy się lepiej rozumieć granice zdrowia, psychopatologii, chorób psychicznych. Jeśli masz ochotę, mogę w następnym odcinku przyjrzeć się również innym postaciom filmowym, czy z jakichś gier, czy właśnie z filmów i właśnie skorelować je z mechanizmami psychologicznymi. A Ciebie zapraszam do sekcji komentarzów, żebyś dał znać, co myślisz na temat historii tego pana, bo jestem ciekaw Twojej opinii.